Skandal z ukraińskim ambasadorem. To, co powiedział, jest... E, no, no zresztą sami ocenicie. Następnie ocenimy sobie słowa Putina o Trumpie, które zaniepokoiły cały Zachód. Przyjrzymy się także wypowiedzi Andrzeja Dudy o Jarosławie Kaczyńskim, bo okazuje się, że nie ma dla niego litości. A na koniec akcja służb na lotnisku w Krakowie. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco, na którym jak co dzień macie najnowsze newsy z kraju, ze świata. Zanim zaczniemy, chciałbym Was zaprosić na naszego Xa, nasz profil na Xie nazywa się B N B Newsy. Link do niego macie oczywiście w opisie, zaobserwujcie, no bo te wszystkie filmiki, wydarzenia były tam opisywane jeszcze przed tym materiałem i będziemy je omawiać właśnie z tego profilu na Xie, więc zapraszam Was serdecznie. Jeśli nie macie profilu na Xie, to koniecznie się zarejestrujcie, wystarczy zalogować się przez Wasze konto Google'a i jesteście zalogowani, więc zapraszam serdecznie, bo tam zawsze wrzucamy e, najszybciej wszystkie newsy, no i często z komentarzem, na jaki nawet sobie na YouTubie nie można pozwolić. Dlatego raz jeszcze zapraszam. Profil na Xie nazywa się B N B Newsy, link macie w opisie, a teraz lećmy z pierwszym tematem.
Stepan Bandera, jak się wchodzi do księgarni ukraińskiej, jest absolutnie wszędzie, co jest z polskiej perspektywy mało akceptowalne.
Panie redaktorze, zrozumiałe, ale także trzeba dyskutować o tym i pokazać, bo o, te oczulenia, które są odczuwalne w opinii publicznej w Polsce, nie są ta, takie same na Ukrainie. I odwrotnie. Także o, o tym akurat proponujemy rozmawiać historykom.
To ja zadam tylko panu pytanie o Stepana Banderę. Jak się pan patrzy na tą postać?
Jest uczestnikiem e, tej walki o niepodległość i oczywiście postrzeganie w Polsce jest jedno, postrzeganie w Ukrainie jest inne, ale w Ukrainie to, że jest,
Ale jest postacią kontrowersyjną dla pana?
jest postacią, która walczyła o niepodległość, powiedzmy tak. I musimy pokazać obie strony medalu, czyli gdzie na przykład walczył z Polakami, ale w czasie wojny, w czasie rzezi wołyńskiej siedział w więzieniu.
Ale walczyła również z Polakami. To prawda, ale jego wizja, jego wizja była jakaś.
I nikt o tym nie mówi. I de, ale wiele, wiele rzeczy w historiografii polskiej jest, powiedzmy, je, je, nie, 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 ale, ale akurat e, po postrzeganie, e, postrzeganie tych osób, które były przywiązane z ukraińskim nacjonalizmem, jest różne i w nas, i u was.
Nie, nie, o tym się mówi akurat, że siedział w więzieniu. To nie jest żadna tajemnica. W niemieckim dodajmy.
Także musimy o tym rozmawiać otwarcie, ale nie politycy, którzy zawsze wykorzystują to dla politycznych e, skutków, a dlatego, żeby pokazać społeczeństwu, jak naprawdę było.
To na koniec zmienimy temat.
Wasyl Bodnar jako ambasador miał być człowiekiem, który będzie łagodził stosunki polsko-ukraińskie. Tymczasem dostaliśmy gościa, który na pytanie o Wołyń odpowiada, że Polacy też dokonywali zbrodni w samoobronie. Przecież to jest jakiś kompletny absurd. W sprawie ekshumacji twierdził, że to bardzo ważne, żeby pochować tych ludzi po chrześcijańsku, godnie i z honorami. Pan Bodnar chyba żyje w innej rzeczywistości, bo prośby o pozwolenie na odkopywanie ofiar są wysyłane od około trzydziestu lat i od tego czasu są ciągle ignorowane, a on teraz mówi o pochowaniu.
Gdzie był pan ambasador przez ostatnie lata? Kogo pan próbuje oszukać, mówiąc, że u was w kraju nie jest już tak powszechny kult Bandery? Oczywiście, jeśli dobrze rozumiem, to wszystkie akcje z użyciem czerwono-czarnych flag to są zwykłe rosyjskie prowokacje, tak? No tak, wszystko jest rosyjską prowokacją. To zawsze idealna wymówka. Zaraz okaże się, że cała ukraińska historia to tak naprawdę rosyjska prowokacja. Taka Rosja Schrödingera. Problemów w polsko-ukraińskich relacjach nie rozwiąże żadna debata albo dyskusja, panie ambasadorze. Te problemy mogą rozwiązać tylko czyny, których nie widzieliśmy przez ostatnie trzydzieści lat. Na przykład tak podstawowe jak ekshumacje ofiar, na co pozwoliliście nawet Niemcom i Rosjanom. Skoro według pana historia Wołynia nie jest czarno-biała, to dlaczego strona ukraińska tak bardzo się jej boi? Czyżby prawda, którą wykazałyby kości, była aż tak niewygodna? Może wtedy to całe gadanie o tym, że to nie było ludo wiadomo co, tylko jakiś konflikt, który jest e, symetryczny, jest lustrzanym odbiciem, już wtedy by to nie przeszło, co? Nie wiem, choć się domyślam, ale na razie zamiast czarno-białej historii mamy czarno-czerwoną.
I'd like to remind you that in twenty twenty-two, during the last contact with the previous administration, I tried to convince my previous American colleague that it should not, the situation should not be
Году, во время последних контактов с прежней администрацией, я тогда пытался убедить своего прежнего американского коллегу в том, что не нужно доводить до ситуации, после наступления которой могут наступить тяжелые последствия в виде боевых действий.
brought to the point of no return when it would come to hostilities.
И прямо сказал тогда, что это большая ошибка.
And I said it quite directly back then that it's a big mistake.
И вот сегодня мы слышим, когда президент Трамп говорит, что если бы я был президентом, то войны бы не было.
Today, when President Trump saying that if he was the president back then, there will be no war.
Я думаю, что так бы на самом деле и случилось.
And I'm quite sure that it would indeed be so. I can confirm that.
Подтверждаю это, потому что в целом у нас с президентом Трампом наладился очень хороший деловой и доверительный контакт.
I think that overall, me and President Trump have built a very good businesslike and trustworthy contact.
И мне, у меня есть все основания полагать, что, двигаясь по этому пути, мы можем дойти и до, и чем быстрее, тем лучше, до завершения конфликта на Украине.
And I have every reason to believe that moving down this path, we can come, and the sooner the better, to the end of the conflict in Ukraine.
Благодарю вас.
Spotkanie Donalda Trumpa z Władimirem Putinem po raz kolejny pokazuje, jak mało warte były wcześniejsze analizy tak zwanych ekspertów. Polska i europejska lewica z Donaldem Tuskiem i Radosławem Sikorskim na czele miesiącami budowała narrację o Trumpie jako marionetce w rękach Kremla, wprost nazywając go rosyjskim agentem. Spodziewano się, że jego ewentualna prezydentura będzie takim pasmem ustępstw i kapitulacji wobec Moskwy. I gdyby Trump faktycznie realizował scenariusz pisany na Kremlu, wojna na Ukrainie już dawno zakończyłaby się, ale na rosyjskich warunkach wymuszonych przez Waszyngton. Rzeczywistość okazuje się jednak bardziej złożona.
To właśnie za jego prezydentury nałożono sankcje na firmy budujące Nord Stream dwa, tej wcześniejszej prezydentury. Na ostatnie groźby wprowadzenia ceł wtórnych na państwo handlujące z Rosją, jak Indie, pokazują chęć wywierania ekonomicznej presji. Z drugiej strony jego szumnie zapowiadane zakończenie konfliktu dwadzieścia cztery godziny okazało się, co było do przewidzenia, kolejną niezrealizowaną obietnicą, ale demokracja ma takie właśnie uroki, czego my, co my doświadczyliśmy po stu konkretach Donalda Tuska, nie? Spotkanie na Alasce, choć medialnie nośne, oficjalnie nie przyniosło przełomu. Przynajmniej na chwilę obecną, bo to, co działo się poza kamerami, dalej jest nieznane. Pewnie niedługo zobaczymy, jakie będą tego efekty, ale na razie wojna wydaje się, że zbliża się ku końcowi. Oczywiście Rosja jej nie przegra, ale to chyba było do przewidzenia.
Dlaczego PiS przegrał wybory? Dlaczego nikt nie chciał stworzyć z nimi rządu?
Może ktoś już nie przystaje do wymagań rzeczywistości w tej chwili. Może potrzebne są zmiany. Może są potrzebne zmiany pokoleniowe. Może ktoś patrzy za bardzo skostniałymi oczami na otaczającą nas rzeczywistość. Może za duży bagaż P R L-u dźwiga cały czas na sobie.
Czyli przydałby się w PiSie nowy prezes.
Potrzebne jest nowo, nowocześniejsze spojrzenie. Ja mówię czasem tak, nawet ja mam jeszcze takie spojrzenie, które gdzieś tam jest skażone P R L-em. Młodzi tego nie rozumieją, ale patrzą już nowymi oczami, nie mają też pewnych kompleksów, które są wyniesione z tamtych czasów. Patrzą inaczej na otaczający świat.
Mhm.
Zmiany są potrzebne, one powinny nastąpić. Ja widzę, że następuje powolna przemiana na polskiej scenie politycznej. To pokazuje także to, co choćby się dzieje w Konfederacji. Proszę patrzeć, kto jest dzisiaj na czele Konfederacji. To są młodzi ludzie, bardzo młodzi ludzie, są ludzie młodsi ode mnie.
Mhm.
Ale czy rzeczywiście jest tak, że ludzie prawie osiemdziesięcioletni powinni decydować o wszystkim i o losach Polski? No ja mam poważne wątpliwości.
Andrzej Duda ma sporo racji w swojej krytyce Prawa i Sprawiedliwości i Kaczyńskiego. Partia naprawdę nie nadąża za dzisiejszą rzeczywistością, tkwi w takich starych schematach myślenia, które nie pasują do aktualnych problemów Polaków. Widać to nie tylko w sondażach, ale w wyborach. PiS zwyczajnie nie dociera do nowych pokoleń wyborców, tak jak na przykład Konfederacja. Ten bagaż P R L-u to faktycznie obciążenie. Decyzje podejmowane przez ludzi z tamtej epoki mogą nie uwzględniać nowoczesnych wyzwań, jak cyfryzacja czy zmiany społeczne. Zmiany pokoleniowe są potrzebne, bo młodsi politycy mogliby przynieść świeże pomysły i lepiej zrozumieć młodsze pokolenia. No i system, w którym władzę sprawują siedemdziesięcioletni politycy, a problem, a problemy mają młodsi, żeby się w ogóle przebić, przypomina niestety późny Związek Radziecki. Z drugiej strony Duda mówi to dopiero teraz, po zakończeniu swojej drugiej kadencji, kiedy nie ma już realnej władzy ani wpływu na partię i promuje swoją książkę. Jako prezydent mógł wcześniej naciskać na te zmiany, ale wolał milczeć, co wygląda na wygodne e, zero ryzyka. Zauważcie też, że Andrzej Duda nie wymienia Kaczyńskiego po imieniu, choć krytyka jest jasno skierowana w jego stronę. Kaczyński w Prawie i Sprawiedliwości ma niesamowity posłuch.
Prawie nikt tam go nigdy nie krytykuje publicznie, to jak taki monolit, gdzie lojalność jest ponad wszystko. No i nawet Karol Nawrocki, kiedy był u Sławomira Mentzena i naciskał na niego, unikał bezpośredniej krytyki Kaczyńskiego. To jest takie dość ciekawe, że pomimo, że PiS wydaje się być bardzo zróżnicowanym środowiskiem z wieloma mocnymi charakterami, to Kaczyński wydaje się tam rządzić yy, naprawdę żelazną ręką. Lećmy dalej.
Lotnisko Kraków-Balice chwilowo wstrzymało wszystkie operacje lotnicze ze względów bezpieczeństwa. Rzeczniczka portu lotniczego Monika Chylaszek wyjaśniła, że była to sytuacja wymagająca sprawdzenia przez służby państwowe, w tym Straż Graniczną. Informację o zamknięciu lotnisko przekazało w mediach społecznościowych. Działania służb nie wykazały żadnych nieprawidłowości ani zagrożeń. Jak podkreśliła rzeczniczka, nie stwierdzono niczego groźnego podczas przeprowadzonych kontroli. Władze lotniska podziękowały pasażerom za wyrozumiałość podczas czasowego ograniczenia operacji lotniczych. Loty z i do Krakowa zostały już wznowione. Rzeczniczka lotniska potwierdziła, że sytuacja została opanowana i ruch lotniczy powrócił do normalnego funkcjonowania. Incydent nie spowodował długotrwałych zakłóceń w funkcjonowaniu portu lotniczego. Kraków-Balice to jedno z najważniejszych lotnisk w Polsce, obsługujące miliony pasażerów rocznie. Port lotniczy regularnie współpracuje ze służbami państwowymi w celu zapewnienia najwyższego poziomu bezpieczeństwa wszystkim podróżującym. Takie działania prewencyjne są standardową procedurą w lotnictwie cywilnym na całym świecie.
To dość zabawne i jednocześnie niepokojące, jak łatwo jest zatrzymać ruch lotniczy, powodując potencjalne e, takie problemy w logistyce. O ile ten przypadek wydaje się na razie odosobniony, to musimy sobie uświadomić, że nasza infrastruktura, zarówno kolejowa, lotnicza lub energetyczna, jest wystawiona na bardzo łatwe ataki i to z każdej strony. W dzisiejszych czasach do zakłócenia systemów wartych miliardy, które włożono dekady pracy inżynierskiej, wystarczy dziś sprzęt za kilkaset złotych i odrobina złej woli. No cóż, w takich czasach żyjemy, ale tyle dobrego, że mamy również e, X-a, gdzie jest przynajmniej wolność słowa. Dlatego zapraszam Was na nasz profil na Xie, link macie w opisie, B N B Newsy, ten kanał, ten profil się nazywa. No i tam dostaniecie newsy najszybciej. Heja!